Dobarek, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, siadajcie, rozgoście się, mam dla Was, myślę, całkiem fajną dawkę informacji. Jak kto gdzieś śledził moje media, czy to Discorda, czy YouTube'a, czy Twitcha, czy Instagrama, na pewno widział, że już skończyliśmy spolszczenie do The Coffin of Andy and Leyley. Coffin to jest moja absolutnie ulubiona gra, która zmusza cię do łamania człowieczeństwa, która wynaturza cię moralnie, która zmusza cię do podejmowania bardzo trudnych wyborów i bardzo się cieszę, że mogliśmy zrobić nie tylko dla nas, ale też dla Was właśnie to spolszczenie. A w jaki sposób zainstalować spolszczenie? Zaraz Wam pokażę. Na samym początku wejdź w mój post na Steamie, możesz go wyszukać albo ręcznie, albo możesz skorzystać z linka, którego udostępniłam w opisie tego filmu. Po kliknięciu wyświetli Ci się mój dysk Google'a, gdzie możesz sprawdzić nickname każdej osoby, która zajmowała się tym spolszczeniem, czyli tak jak tutaj. Natomiast niżej masz plik o wdzięcznej nazwie Spolszczenie dla degeneratów. Klikamy w trzy kropeczki i szukamy opcji Pobierz. Pobieramy. Ok. Mój plik zapisał się w folderze pobrane, więc wyciągnę go na pulpit. To możemy sobie schować na boczek i proszę bardzo, przeciągamy. Tak jak widzicie, spolszczenie dla degeneratów się pojawiło. Musimy plik wypakować. Ja sobie wypakuję tutaj. I pojawia się folder, który możecie sobie wrzucić do gry. Teraz odpal Steama i znajdź w bibliotece The Coffin of Andy and Leyley. Odpalam Steamka, bibliotekę, u mnie Coffin już jest otwarty. Wejdź w zębatkę po prawej stronie, to jest ta sama na wysokości przycisku zainstaluj lub graj. Wybierz opcję zarządzaj, a potem pliki lokalne. To już połowa sukcesu, bardzo dobrze Ci idzie. Otwierają nam się pliki lokalne. Teraz szukamy folderu W W W, który jest jako trzeci w kolejności. Dalej otwieramy folder języki. On jest jako ostatni folder na całej liście. Klikamy i mamy tutaj zakładkę Tool. Teraz tak, tutaj możemy wrzucić nasze piękne spolszczenie dla degeneratów. Pyk! Gotowe. Teraz możemy sobie odpalić gierkę. Włączamy Coffina. Tak jak widzicie, na razie gierka jest w języku angielskim, więc wyszukujecie sobie ponownie języki. Pierwszy to jest język angielski, czyli podstawowy, który jest w grze od samego początku. Klikacie sobie strzałeczką w prawo i macie język polski, nasze tłumaczenie, nasze nickname'y tutaj są. Zostawiacie i wciskacie Escape, żeby wam się tutaj nic nie zmieniło. Proszę bardzo. Mamy nowa gra, kontynuuj opcję języki, pokój wizji, kredyty, wyjście z gry i wszystko jest w języku polskim. Teraz jak wciśniecie sobie nową gierkę, to możecie zobaczyć, że język polski już będzie. W ostatnim update'cie Coffina była taka sytuacja, że wcięło niestety pliki graficzne i podmieniło z powrotem na te podstawowe, oryginalne z gry, a nie te, które ja wykonywałam, więc będę musiała je zrobić jeszcze raz, ale na spokojnie je wam jeszcze wrzucę i dam wam znać, że już jest update i można je sobie wrzucić po prostu bezpośrednio do gry. Klikamy Enter Epizod pierwszy. Trumna. Lajlaj, ja nie... nie chcę. Ale ja chcę. Idź tam i spytaj się, czy chce spędzić z nami czas. Myślałem, że jest twoją przyjaciółką. Mama powiedziała, że pomożesz mi ze wszystkim. Będziemy mieli kłopoty. Dzień dobry, Ashley. I tak jak widzicie, mamy piękną Ashley. Nie jest zadowolona, ale mam nadzieję, że wy będziecie zadowoleni z naszego spolszczenia. Najnowszy chapter gry, czyli ścieżka D K, wyszła pierwszego kwietnia i już wtedy tak się zastanawialiśmy nad tym, czy przypadkiem nie usiąść do tłumaczenia, ale pomyśleliśmy sobie z Bobrem, że kurczę, w dwie osoby chyba nie damy rady i nie będziemy w stanie przerobić aż dwadzieścia jeden tysięcy linijek tekstu, to jest bardzo dużo. Także ja siedziałam na streamie, tłumaczyłam z ludźmi, trochę z translatorem, z pomocą czatu i tak jakoś sobie szło, codziennie po te osiem dziesięć godzin siedziało się i się tłumaczyło trzeci chapter Coffina. Ale w pewnym momencie na czat przyszedł Arch i tak mówi, a kurde, Neri to jest twoja ulubiona gierka, to ja ci machnę to spolszczenie z Coffina. Ja mówię, ta pff, zwariowałeś, że tyle będziesz nad tym siedział. No i ja myślałam, że to jest żart, ale kilka dni później wysłał mi plik tekstowy, gdzie już miał przetłumaczone pierwsze przedmioty w grze i tak mówię, kurde, pogrzało? Nie wiem, jak szybko to zrobię, nie wiem, jak szybko skończę, ale jak coś to będzie, powiedziałem, obiecałem, zrobię. Tak mówię, kurde no, nie będziesz siedział, nie będziesz tego robił sam. My mieliśmy we dwójkę problem, żeby jakoś do tego usiąść, a ty mówisz, że sam będziesz w ogóle to robił. Mówię, w życiu. I tak właśnie skleiła się nasza ekipa, także jednego wariata brakowało do tego, żeby ruszyć ten pomysł, no i ostatecznie zdecydowaliśmy się całą ekipą faktycznie zrobić tego Coffina. Całe tłumaczenie zajęło nam mniej więcej miesiąc. Na samym początku tłumaczyliśmy na sucho wszystkie mapki, później siedzieliśmy i zajmowaliśmy się korektą. Korekta trwała bardzo, bardzo długo, ale dalej uważam, że jeszcze pewnie są jakieś małe takie fuck-upy, które pewnie gdzieś pominęliśmy, no bo jak jest aż tyle tekstu i przerabia się go praktycznie codziennie przez miesiąc, czasami jakaś literówka czy jakiś przecinek potrafi się zgubić, więc jeszcze teraz też nagrywam w międzyczasie Coffina, żeby nie tylko pobawić się tak trochę, wiecie, voice aktorsko, ale też żebym mogła znaleźć te takie małe, drobne pierdółki, żebym mogła je poprawić i od razu za każdym razem wrzucać wam nowy update, żebyście mieli jak najlepszy, jak najfajniejszy, gotowy tekst do grania. I nie tylko, żeby oddawało dobrze klimat oryginalny w języku angielskim, ale też, żeby było w fajny sposób przetłumaczone na język polski. Tak śmieszkowaliśmy sobie troszeczkę, że naszym celem jest zrobić z tego Shreka albo Misję Kleopatrę, że nawet jeżeli będą jakieś rzeczy, które trudno przetłumaczyć z języka angielskiego i nie będą brzmiały dobrze w języku polskim, to żeby zrobić petardę w języku polskim, także my nie jesteśmy profesjonalnymi tłumaczami, mam nadzieję, że to tłumaczenie, które jest, wam się spodoba. I jeżeli coś jeszcze gdzieś znajdziecie, to po prostu podsyłajcie i będziemy dalej sobie nad tym pracować. Jeżeli będą jakieś pytania, bo pewnie się pojawią a propos tego, czy będziemy tłumaczyli Coffina dalej, kiedy pojawi się kolejny chapter, to tak jak najbardziej. I tak za- założyliśmy sobie, że jeżeli całe spolszczenie zajęło nam gdzieś około miesiąca, Pewnie najnowszy chapter, który się pojawi w zależności od tego, jak będzie długi, pewnie zajmie nam około dwa tygodnie, może trzy. Zależy, jak dużo będzie z powrotem tekstu do przerobienia i jak wiele rzeczy trzeba będzie poprawić jeszcze w poprzednim pliku, tym, który udostępniamy Wam teraz, żeby był aktualny, żeby wersja się zgadzała, żeby każda linijka była zgodna, żeby nic nie przeskoczyło, nic się nie zgubiło, bo jednak to trochę roboty, to jest trochę skomplikowane, ale fantastycznie się bawiliśmy przy tym spolszczeniu, wyszła masa memów, jakichś głupkowatych, śmiesznych tekstów, jakichś naszych dziwnych literówek czy innych błędów, które gdzieś tam popełniliśmy. Jest to w zakładce na Discordzie, jakby ktoś chciał sobie też zobaczyć, trochę się pośmiać. Także jestem z nas bardzo dumna, chłopaki odwalili naprawdę kawał dobrej roboty, także jestem bardzo szczęśliwa, że w ogóle udało nam się to zrobić. A w imieniu całej ekipy bardzo Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam Was właśnie do tego posta na Steamie, żebyście mogli sobie pobrać całe spolszczenie, ograć gierkę i mam nadzieję, że pokochacie tę gierkę dokładnie tak jak ja, bo jest niesamowita i myślę, że zasługuje naprawdę na wszystko co najlepsze. Także buziaczki i do zobaczenia gdzieś niedługo w internetach. Bye, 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 bye! Psst, psst. A jak znajdziecie jakieś literówki albo coś takiego, to screenki nam wysyłajcie na Discordzie. Także jak coś, to na Discorda zapraszam, chodźcie. Jak będą jakieś aktualizacje a propos nowych chapterów, nowych rzeczy i różnych innych, to będziecie wszystko mieli w ogłoszeniach. Także widzimy się już też niedługo może na Discordzie. Także chodźcie, chodźcie. Buziaczki. Bye, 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 bye.